Informacje na temat narzędzia konfiguracji BIOS Setup Utility i opcje menu. BIOS skrót od Basic Input Output System. To program, który działa jako pośrednik między systemem operacyjnym a sprzętem komputerowym. Narzędzie konfiguracji BIOS Setup Utility umożliwia uzyskanie dostępu i konfigurację systemu komputera na jego najprostszym poziomie. Uruchamianie narzędzia konfiguracji BIOS. Wyłącz komputer i odczekaj 5 sekund. Ponownie włącz komputer, a następnie natychmiast kilkakrotnie naciśnij klawisz Escape, aż otworzy się menu startowe. Naciśnij klawisz F10, aby przejść do narzędzia konfiguracji systemu BIOS. Menu i ustawienia narzędzia konfiguracji BIOS Setup Utility. Ostrzeżenie. Informacje gromadzone przez narzędzie do konfiguracji systemu BIOS mają zasadnicze znaczenie. Podczas korzystania z narzędzia do konfiguracji systemu BIOS należy zachować szczególną uwagę. Błąd może spowodować, że komputer przestanie prawidłowo pracować. Użyj górnego paska menu, aby uzyskiwać dostęp do informacji o komputerze, ustawień zabezpieczeń oraz opcji konfiguracji systemu. Dostępne ustawienia zależą od modelu komputera. Menu główne umożliwia przeglądanie informacji o systemie, ustawienie daty i godziny oraz wyświetlenie wersji i numerów seryjnych oprogramowania sprzętowego. Menu zabezpieczenia umożliwia ustawienie haseł, zmianę ustawień zabezpieczeń urządzeń TPM i w razie potrzeby przywrócenie domyślnych ustawień zabezpieczeń. Menu konfiguracja umożliwia zmianę języka, konfigurację hyperthreading, wentylatorów i klawiszy akcji. Z poziomu tego menu można również uzyskać dostęp do ustawień oszczędzania energii. Menu opcje rozruchu umożliwia konfigurację połączenia USB, sieci i opcji bezpiecznego rozruchu. W tym menu można zmienić sekwencję rozruchu UEFI. Menu Zakończ umożliwia zapisanie lub zignorowanie zmian i wyjście z menu lub wczytanie ustawień domyślnych. Poruszanie się po menu narzędzia konfiguracji BIOS Setup Utility. Kursor ekranowy można przesuwać za pomocą myszy. Kliknij raz, aby zaznaczyć opcję, a następnie kliknij dwukrotnie, aby ją wybrać.
Przyciski strzałek w lewo i w prawo umożliwiają wybór innego ekranu menu. Przyciski strzałek w górę i w dół umożliwiają wybór pozycji w menu. Klawisz Enter wykona polecenie lub wybierze podmenu. Klawisz F9 zapisuje bieżące wartości i powraca do poprzedniego menu. Klawisz Escape zamyka bieżące menu lub narzędzie konfiguracji BIOS bez zapisywania zmian. Znajdź więcej przydatnych filmów na naszym kanale HP Support w serwisie YouTube.